Troszkę zagubiony na samym starcie tego ataku Bartosz Jurecki. Szeroko ustawił się na kole Bartłomiej Jaszka, Krzysztof Lijewski. No to był atak na rękę. Piłka w bramce Mirka Alilovicia, ale gola nie ma. Trzeba teraz szybko trafiać i dobrze bronić. Michał Jurecki, Mateusz Jachlewski na drugie koło. Krzysztof Lijewski. Jaszka zablokowany, nie zdążył Mirko Alilović, ale mamy kłopoty w ataku pozycyjnym. Takie kłopoty, jakie mieli w pierwszej części spotkania Chorwaci. Niecałe pięć minut do końca. No, rzucamy z nie do końca przygotowanych pozycji. Lijewski, Jaszka. Polacy, sędziowie sugerują grę pasywną. Michał Jurecki. Dobrze, że trafia Michał Jurecki. dwadzieścia dwa do dziewiętnastu. Szóste trafienie Jureckiego. I wyszedł w górę Drago Vuković. Trzy gole straty. Jachlewski obok Balicia, Lijewski obok Domagoja Duvnjaka. Wysoko, gdzieś tam na dwunasty metr wyszedł Igor Vori, to on będzie teraz rozgrywał tę piłkę. Balić. Balić, Jachlewski. Dobrze, odważnie gra w defensywie Mateusz Jachlewski. Ale długo, długo potrafi przytrzymać tę piłkę Ivano Balić. Skończyć atak niekonwencjonalnie. Iwan Čupić. Igor Vori. Duvnjak. Blażen Kolaskowicz. Čupić. No i Polacy, Sławomir Szmal, dobra interwencja. Opłaciło się to granie cztery plus dwa. Upomnienie dla Bogdana Wenty. Zastanawiam się dlaczego. Podsycał atmosferę chyba Iwan Čupić, no przecież Polacy wywalczyli tę piłkę. Nie było nawet jakiegoś źródła pretensji. No i niestety, niestety upomnienie. I tracimy piłkę. W tak istotnym dla nas momencie. trzy minuty czterdzieści osiem sekund do końca tego spotkania. No mogliśmy spróbować przynajmniej skończyć ten atak. Bardzo zdenerwowany Bogdan Wenta. Jeszcze mówił coś do Iwana Čupicia, uspokajana przez Marcina Lijewskiego. Cały czas cztery plus dwa w obronie Polacy. Ucieka Jachlewskiemu, Balić, Drago Vuković. Od rzutu wolnego nasi rywale.
Vori. Duvnjak. Tonci Valcic. Broni Szmal. Vori broni Szmal. Piłka dla Chorwatów. Szkoda, szkoda. Vedran Mataija. No praktycznie bez lewego skrzydła grają nasi rywale. Igor Vori. Siódmiak. Jeszcze jeden rzut wolny dla Chorwacji. Balić. Niecałe trzy minuty do końca. Tonci Valcic, Siódmiak, Balić, Balić. No i trafi Ivano Balić. I będzie teraz długo leżał w naszym polu bramkowym. dwadzieścia trzy dziewiętnaście.